Amerykańscy piloci filmują coś niepokojącego. Nie wiem, co to jest.
These US pilots refer to the 12 mysterious objects in the sky as a fleet.
Mowa o flocie 12 tajemniczych obiektów. To nie światła, ale rodzaj statków powietrznych.
They're not just lights, they're some kind of craft.
Burmistrz tureckiego miasta odkrywa coś zadziwiającego.
He claims that this temple in a place nicknamed the City of Prophets was actually built by aliens.
Twierdzi, że tę świątynię w mieście proroków zbudowali kosmici.
Really don't know how or why it was created.
Nie wiadomo jak i dlaczego powstała. Albert Einstein spotkał E.T. Zdumiewające nagranie, jeśli jest prawdziwe, dowodzi, że naukowiec był w Roswell.
Apparently survive in our atmosphere, and they had apparently come such a long way.
Mogli przeżyć w atmosferze. Przybyli z daleka.
If this is real, this is the smoking gun.
To twardy dowód. Potwierdza przybycie obcych, rozbicie się ich statku i próbę zatuszowania sprawy.
It proves everything. Aliens, the crash, the cover-up, it goes right to the top.
Sfilmowanie UFO zmusza rządy do ujawnienia, co wiedzą.
UAPs are unexplained.
UFO to zjawisko niewytłumaczalne, ale prawdziwe.
They are real.
Many of these phenomena have been sighted in training ranges.
Wiele widziano nad poligonami.
We're very much concerned about the safety of flight.
Musimy zadbać o bezpieczeństwo lotów.
So let's just speculate for one moment that these things, whatever they are, are here to do not very good things.
A co jeśli mają wrogie zamiary? Niesamowita technologia, mrożąca krew w żyłach spotkania, tuszowanie spraw. Udowodnić niewyjaśnione. Niektóre opisane wydarzenia nie zostały sfilmowane. Zrekonstruowano je przy użyciu innych nagrań z tamtego okresu. Nie wiem, co to jest.
That is some weird.
24 listopada 2021 roku amerykański pilot zobaczył coś dziwnego. Trzy rzędy świateł nad chmurami, jak statki powietrzne lecące w szyku.
There, just above the clouds, are these three lines of lights.
Dziwne.
They look like small craft flying in some kind of formation. This is something really bizarre.
To nie odbicie w szybie samolotu, ani nie światła łodzi rybackich na morzu, bo widać je nad chmurami.
These are experienced military pilots.
To doświadczeni piloci wojskowi spędzili w powietrzu wiele godzin.
They've flown countless hours. They've seen everything there is to see up there in the skies, but not this.
Widzieli już wszystko. Ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
These US pilots refer to the up to 12 mysterious objects in the sky as a fleet.
Mowa o flocie 12 tajemniczych obiektów. To nie światła,
They're not just lights, they're some kind of craft.
ale rodzaj statków powietrznych.
Piloci wojskowi są świetnie wyszkoleni. Jeśli te obiekty to samoloty, nie lecą zgodnie z obowiązującymi normami.
They know what a fighter jet looks like, or a helicopter, a drone, or a glider, you name it.
To nie są ani myśliwce, ani śmigłowce, ani drony.
But it's none of these things.
They don't have wings, they don't have rudders, they don't have elevators, and yet they're able to defy the natural effects of Earth's gravity.
Nie mają skrzydeł ani sterów. A jednak nie poddają się przyciąganiu ziemskiemu.
在这边没有亮光，它就那
Nie wydaje żadnego dźwięku, a powinno być coś słychać.
啊也没有声音吼。
Nawet z daleka.
你如果说这么近，应该有声音吼。是外星人
To obcy. 3 miesiące później dziwne światła znów się pojawiają.
They were seen again, this time directly over the island of Taiwan.
Tym razem nad Tajwanem.
The objects are spotted and filmed from the ground this time by two local Taiwanese women.
Zauważyły je i sfilmowały dwie mieszkanki Tajwanu.
哦，而且它是没有方向，就只要飞啊那尔
Są już 3.
没有，就在那边飘来飘去。
呢。嗯。
Świecące obiekty pojawiają się nad polem, zataczają kręgi i wchodzą w interakcję. Nietypowo.
The footage shows the objects spinning or rotating and moving in a very, very unusual way.
Wirują, obracają się, lecą w dziwny sposób.
The Taiwanese military, they issue a response to the footage, and they say that there's been no military activity or any other kinds of official aviation going on at the time of the sighting.
Wojsko tajwańskie wydało oświadczenie, że w tym miejscu i czasie nie prowadzono żadnych działań, nie odbywały się loty. Dwa podobne, niewytłumaczalne zjawiska w tym samym rejonie.
It's clear that something very strange is going on, something very mysterious indeed.
Coś jest na rzeczy, coś bardzo dziwnego. Można pomyśleć, że to UFO, ale miejsce, w którym się pojawiają, wskazuje na ziemskiego wroga.
The CIA analysts or whatever military intelligence arm is analyzing this footage, and they're going to spend days looking at it, is going to think one thing: China.
Eksperci wojskowi i CIA po wielodniowych badaniach nagrania doszli do wniosku, że może chodzić o Chiny,
So beneath that footage and those fluffy clouds, you have China's presence looming menacingly over independent Taiwan.
które krążą złowieszczo nad Tajwanem, niepodległym krajem liczącym 23 miliony mieszkańców.
That's a place of 23 million people that regards itself as an independent country.
Tajwan położony jest na Morzu Południowochińskim, zaledwie 160 km na wschód od Chin. Jest cierniem w oku wielkiego mocarstwa.
Communist China has viewed Taiwan as its own territory since just after the end of the Second World War, and that poses a threat not only to Taiwan, but also to the United States.
Komunistyczne Chiny uważały Tajwan za swoje terytorium, aż do końca II wojny światowej. To groźne nie tylko dla Tajwanu, ale i dla USA.
Taiwan Dominates what's known as the first island chain.
Do Tajwanu należy tak zwana pierwsza linia wysp przyjaznych Stanom Zjednoczonym i będących ich ważnym punktem strategicznym.
Now, that's a line of US-friendly islands that are totally crucial for American foreign policy.
Eksperci, tacy jak emerytowany podpułkownik Daniel Davis z think tanku Priorytety Obronne, obawiają się konfliktu zbrojnego między Chinami a USA.
When I first saw these separate objects moving in a carefully coordinated way, what came to mind immediately was drones.
Kiedy zobaczyłem te lecące w szyku obiekty, od razu pomyślałem o dronach. Chiny to największy na świecie producent dronów.
Just go to December 2021, Global Fortune Forum in Guangzhou, and we see 1,180 drones perform in this incredible, complicated formation.
Na Fortune Global Forum w 2021 roku odbył się pokaz, na którym 1180 dronów tworzyło niesamowite, skomplikowane obrazy. Również w Chinach odbyło się bicie rekordu świata w lotach dronów. W powietrzu leciało ich jednocześnie 3281.
Drones are used a lot in China to observe their own population.
W Chinach dronów używa się do obserwacji obywateli, jak w domu Wielkiego Brata.
There's a lot of big brother activity there.
There are cameras spying on citizens everywhere in China, and they're using artificial intelligence, facial recognition, even gait recognition.
Wszędzie jest pełno kamer z zastosowaniem sztucznej inteligencji, które identyfikują ludzi po twarzy, a nawet po chodzie.
That is looking at the individual way that all of us walk to log the movements of Chinese citizens.
Każdy ich ruch jest rejestrowany. A chińscy konstruktorzy dronów są mistrzami maskowania.
30 Chinese government and military agencies have been using drones disguised as birds to spy on an unwitting population.
Agencje rządowe i wojskowe używają do szpiegowania dronów wyglądających jak ptaki.
The project is codenamed Dove, and it's just as sinister as the ironic name sounds.
Program ma kryptonim Gołąb. Drony ruszają skrzydłami i latają jak prawdziwe ptaki.
The drones are programmed to flap their wings and glide just like a real bird would.
For any person in China, you can pretty much assume that any person you meet, whatever you do when you're outdoors, is being monitored.
Wszyscy Chińczycy są monitorowani, gdziekolwiek są i cokolwiek robią poza domem. Drony działają w pełnej synchronizacji dzięki swego rodzaju zbiorowej sztucznej inteligencji. A drony wojskowe, które są jeszcze bardziej zaawansowane technologicznie, mogą stanowić niszczycielską broń.
We're talking about autonomous decision-making as group.
Podejmują autonomiczne decyzje, przekazują sobie dane zarejestrowane przez czujniki, namierzają samoloty w powietrzu, reagują na zmieniające się warunki.
They share sensor data, they target high-speed vessels, they can react to circumstances changing around them. I mean, these things are seriously clever.
Są naprawdę mądre.
We've seen them hunt enemy missile launchers or really pursue any target they're assigned.
Polują na wyrzutnie rakiet nieprzyjaciela, śledzą wszelkie wyznaczone cele.
How are you going to defend yourself against thousands of armed drones?
Jak się bronić przed tysiącami uzbrojonych dronów?
Now, the Americans have what they call the Phalanx gun that can fire over 4,500 rounds a minute.
Amerykanie mają działa artyleryjskie, które mogą wystrzelić ponad 4,5 tysiąca pocisków na minutę.
But even if your opponent destroyed 80% of the drone swarm, that still leaves a whole bunch of drones that can accomplish the mission.
Ale nawet jeśli zniszczy się 80% dronów, reszta i tak dokończy misję.
It's a whole new type of warfare.
To nowy rodzaj działań wojennych. A każda wojna zaczyna się od rozpoznania. Te obiekty mogą wyprowadzić z równowagi nawet najbardziej zaprawionych pilotów.
What I think really must have spooked the pilots is the way in which they keep appearing and then disappearing.
Najbardziej tym, że wciąż się pojawiają i znikają. Nie chowają się za chmurami, naprawdę znikają. A potem pojawiają się w innej części nieba.
Theoretically and physically, we know it's possible.
To zjawisko teleportacji.
It's called teleportation.
Teoretycznie możliwe,
The drones currently made by our technology can't do this.
ale nie przy użyciu technologii, którą dysponuje człowiek.
No man-made technology can do this.
W końcu ostatecznie zniknęły. Widziano je nad wieloma spornymi terytoriami w strefach wojny na całym świecie. Od Morza Południowochińskiego po Ukrainę i Afganistan, również w czasie II wojny światowej, kiedy piloci nazywali je świetlistymi kulami.
Whatever those objects are, they may not be a good sign for the West.
Czymkolwiek są, budzą niepokój Zachodu.
Seeing unidentified objects like this over a hotly contested area is, of course, incredibly dangerous.
Ich obecność na spornych terytoriach jest bardzo niebezpieczna.
When you have so much weaponry and so many itchy trigger fingers in the same relatively small area, it's not impossible that one mistake could launch the war that would be the end of us all.
Przy tak dużej ilości broni na stosunkowo małym obszarze i tak dużym napięciu, jeden błąd może rozpętać wojnę, która zniszczy nas wszystkich.
Their eyes were enormous.
Mieli ogromne, wyłupiaste oczy.
They were very prominent. They were the most obvious thing you'd see on their face.
Zajmowały prawie całą twarz. W październiku 2021 roku wypłynęły nagrania, które mogą być dowodem największego tuszowania faktów w historii.
The ones that I saw were approximately maybe 5 feet tall.
Mieli jakieś 1,5 metra wzrostu.
This has the potential to change everything.
To może wszystko zmienić.
If this is real, this is the smoking gun.
To twardy dowód. Potwierdza przybycie obcych, rozbicie się ich statku i próbę zatuszowania sprawy.
It proves everything. Aliens, crash, cover up, it goes right to the top.
The female voice on the tape claims to be that of the former personal assistant to world-famous scientist Albert Einstein.
Głos na nagraniu należy do byłej asystentki naukowca Alberta Einsteina. Szczegółowo opowiada o tym, co widzieli w Roswell.
In minute detail, she describes the day she and her boss came face to face with the crash at Roswell.
If the world's most intelligent man, most brilliant physicist, has seen aliens, then we need to start preparing.
Jeśli obcych widział najwybitniejszy fizyk na świecie, to nie przelewki. Zdarzenie w Roswell to najbardziej tajemnicza sprawa związana z UFO.
The story goes that in 1947, something crashed just outside of Roswell Army Airfield, and the U.S.
W 1947 roku w okolicach lotniska wojskowego w Roswell coś się rozbiło i w raporcie zapisano, że był to latający spodek.
Army released a report saying that a flying disc had been recovered.
And very quickly they retract that statement and say it's a weather balloon that crashed.
Ale szybko skorygowano tę informację, podając, że był to balon meteorologiczny. To było tylko złudzenie optyczne. Dziwny spodek okazał się balonem.
And then we heard that bodies of aliens had been recovered and that the authorities were engaged in a determined cover-up.
Mówiło się, że odnaleziono ciała obcych, ale władze uparcie tuszowały sprawę. Na początku lat 90. pojawiło się tyle spekulacji na ten temat, że rząd musiał zająć stanowisko.
In 1994, the U.S.
W 1994 roku dowództwo sił powietrznych wydało oświadczenie, że obiektem, który się rozbił, był balon obserwacyjny próby jądrowej.
Air Force is forced to release a report saying that the object was a crashed nuclear test surveillance. As if they couldn't have released it before because it was classified.
Więc czemu robili z tego taką tajemnicę?
With these rumors circulating that alien bodies had been recovered from the crash site, the authorities react in a very odd way.
Na plotki o ciałach obcych znalezionych na miejscu katastrofy władze zareagowały jeszcze dziwniej.
They say, yes, yes, there are things that look like bodies, but they're
Oświadczyły, że to były manekiny testowe, zrzucone z dużej wysokości, czym jeszcze bardziej się pogrążyły.
test dummies that have been dropped from high altitude. Well, far from scotching the rumors, that only fuels them even more.
Wersje zmieniały się jak w kalejdoskopie.
The government story has changed time after time.
Bardzo podejrzane.
Well, that is very suspicious.
Świadek z nagrania rozwiewa wszelkie wątpliwości. W Roswell miało miejsce spotkanie z UFO i jego osobliwymi pasażerami.
Did they seem repelled by our appearance since they look so different?
Jak zareagowali na wygląd ludzi?
Oh, they
Na